Cześć, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Tomek, a w dzisiejszym odcinku omówimy sobie przenoszenie esencji w grze Diablo Immortal. Jak wiecie, w tej grze mamy coś takiego jak legendarne przedmioty. Posiadają one właściwość, która zmienia naszą którąś z umiejętności, które już posiadamy, lub ją po prostu boostuje. Często zdarzy się tak, że dropniemy jakiś przedmiot, który po prostu będzie miał fajniejszą tę właściwość, natomiast jako statystyki będzie po prostu słabszy niż to, co nosimy na sobie. Jest możliwość taka, aby perk z legendarnego przedmiotu, który dropnęliśmy, przenieść na ten, który nosimy. Jak to zrobić? Znajdujemy się tutaj w głównym mieście i tutaj w lewym dolnym rogu znajduje się zamina, która jest odpowiedzialna właśnie za przenoszenie esencji. Czyli jeśli dropnęliśmy sobie taki przedmiot, przychodzimy do niej, wybieramy przenoszenie esencji i znajdujemy tutaj ten nasz przedmiot z listy dostępnych perków w całej grze dla naszej klasy. Ja mam aktualnie w ekwipunku jakiś hełmik, no i jak możecie zauważyć, jest on tutaj na liście i jego efekt. Tutaj akurat jest to zmiana błogosławionego sztandaru na wieżyczkę. Jeśli chcemy pozyskać taką esencję, czyli sam ten perk, to klikamy sobie na ten przedmiot, naciskamy tutaj, wybieramy ten przedmiot z naszego ekwipunku i klikamy pozyskaj. Kosztuje to 3000 golda, czyli tak naprawdę nic. Natomiast jedynym minusem jest to, że ten przedmiot, który mamy w ekwipunku, zostanie zniszczony. Tutaj trzeba to brać pod uwagę. Także kiedy klikniemy sobie pozyskaj, dostajemy nawet komunikat, czy chcemy zniszczyć ten przedmiot, aby pozyskać tę esencję. Wybieramy sobie OK, przedmiot zostaje zniszczony, a esencja pozyskana. Co jest bardzo istotne, to to, że ta esencja zostanie z nami na zawsze. Czyli jeżeli raz na jakiś nasz item nałożymy sobie tę esencję, to wciąż ta esencja będzie w naszym posiadaniu i będziemy mogli każdy kolejny nasz przedmiot po prostu każdy kolejny nasz przedmiot będzie mógł odziedziczyć tę konkretną esencję, którą już wcześniej pozyskaliśmy z jakiegoś przedmiotu. No i teraz jak robimy to, aby nasz przedmiot przyjął właściwość tamtego? Klikamy po prostu tutaj odziedzicz, wybieramy tutaj nasz kask i klikamy sobie OK, a następnie odziedzicz. Nazwa naszego aktualnego sprzętu zostanie zmieniona na tę, a także perk zostanie zmieniony oraz wygląd samego przedmiotu. Jedyny minus tego przenoszenia tej esencji jest taki, że kiedy mamy na przykład na tym kasku esencję typu błogosławiony sztandar zostaje zastąpiony świętą figurą, ja jeszcze też nie mam tej esencji, to jeśli ja teraz odziedziczę tę esencję na ten kask, to ta moja esencja już, to tam ten mój perk już przepadnie. Nie jestem w stanie później wyciągnąć jakby tego starego efektu. Czyli po prostu jeżeli ja teraz odziedziczam ten efekt, a nie posiadam tej esencji, którą noszę na sobie aktualnie, no to niestety będę musiał dropnąć drugi taki przedmiot z takim perkiem, aby tę esencję, która jeszcze nie została wyciągnięta, żeby mógł ją po prostu wyciągnąć. Więc klikamy po prostu odziedzicz i to wszystko się dzieje. Ja nie będę teraz tego pokazywał na tym przykładzie, ale mogę pokazać to na przykład na jakichś naramiennikach, czyli wybieram sobie po prostu inne naramienniki, wybieram OK, Odziedzicz. No i możemy zauważyć, że te moje aktualne ramiona zmieniły tylko i wyłącznie perk oraz wygląd, a reszta pozostała bez zmiany. No i już, tak naprawdę ten efekt został odziedziczony. No i mamy na naszym lepszym przedmiocie perk z innego naszego itemku. Także to by było w dzisiejszym odcinku na tyle. Dzięki wielkie za oglądanie, zachęcam do łapki w górę i do zostawienia subskrypcji. Trzymajcie się i dajcie znać ewentualnie, o czym byście chcieli jeszcze posłuchać w innych odcinkach.